Witajcie, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku mamy dla Was bardzo mocny występ wicemarszałka Sejmu Krzysztofa Bosaka, który jak walec w radiowym studiu rozjechał pierwszy rok rządów koalicji pod wodzą Donalda Tuska. W pewnym momencie słuchający tego europoseł Koalicji Obywatelskiej aż się zapowietrzył, gdy próbował odpowiedzieć Konfederacie.
De, dyrektywa.
Krzysztof Bosak, jak ma to w swoim zwyczaju oczywiście, był niezwykle krytyczny względem koalicji rządzącej. Jednak szczególną uwagę zwrócił na niezrealizowane obietnice. W końcu w tym zakresie jest taki jaskrawy przykład jak sto konkretów na pierwsze sto dni Donalda Tuska, których większość nawet nie została ruszona lub z nich się wycofano. Swoją drogą ja sam nie jestem w stanie zrozumieć, jak tak doświadczony polityk jak Tusk mógł się podłożyć swoim przeciwnikom politycznym, obiecując Polakom coś, czego w większości nie był w stanie dowieść.
Polska nie poszła do przodu. Mamy złą sytuację gospodarczą, ona się pogłębia. Została zrealizowana zdecydowana mniejszość obietnic wyborczych. Oczywiście metodą żonglowania faktami możemy wskazywać, że coś tam zostało zrobione. No, w, w, natomiast ogromna większość obietnic nie została zrealizowana. Część z nich dlatego, że była nierealistyczna i mamy rekordowy deficyt. Ten deficyt jest częściowo zawiniony przez poprzedni rząd i jego rozbudowaną politykę socjalną, ale rząd Platformy poszedł w tym kierunku jeszcze dużo bardziej. Jak w następnych latach my mamy z tego wyjść, nikt nie ma bladego pojęcia. Przypomnę, to jest dwieście dziewięćdziesiąt miliardów złotych deficytu.
Częściowo tłumaczone tym, że również te rzeczy, które były pozabudżetowo, wniesione do budżetu.
Tłumaczenia, panie redaktorze, nie mają znaczenia, liczą się fakty. Mamy po prostu ogromny deficyt.
To prawda.
Rząd musi pisać specjalne sprawozdania do Unii Europejskiej w tej sprawie.
Wicemarszałek Sejmu jednak punktował także kolejne porażki rządu w sprawach gospodarczych. Publicznie dywagował też, czy opóźnianie niektórych inwestycji to nie jest świadome działanie na niekorzyść Polski. Szczególnie, że doszło w tym minionym roku do takich kuriozalnych sytuacji, jak problem z podziałem obowiązków pomiędzy wiceministrami, o czym wspomniał sam Krzysztof Bosak.
Co gorsze, konkurencyjność naszej gospodarki sukcesywnie się pogarsza i to jest najgorsze. Rząd obecny nie ma na to absolutnie żadnego pomysłu. Rdzeniem tego jest polityka energetyczna prowadzona przez Unię Europejską, która prowadzi do coraz dalszego wzrostu cen energii, utraty konkurencyjności naszej gospodarki i wzrostu cen wszystkiego, co się w gospodarce wytwarza. Obecny rząd nie ma żadnego pomysłu poza ślepym podążaniem za tym i wzmacnianiem tej polityki.
Wstawili do rządu prawdziwych klimatycznych wariatów, którzy chcą jeszcze tą politykę pogłębić. Przejść od celu redukcji emisji C O dwa pięćdziesiąt pięć procent na przykład do dziewięćdziesiąt procent albo sto procent, co jest całkowicie nierealne. Wstrzymane są inwestycje. Pan tutaj powiedział o kolei, pan Joński z Koalicji Obywatelskiej. Otóż nigdy nie mieliśmy tak niskiej liczby rozpisanych przetargów na inwestycje infrastrukturalne, drogowe i kolejowe jak w tej chwili. Program C P K, w którym jest znaczny komponent kolejowy, jest opóźniony co najmniej o rok, jak nie o dwa lata w wyniku indolencji, niekompetencji tego rządu.
Nie ma finansowania nawet.
Wypadł prywatny inwestor, który chciał być w tym projekcie i maskują w tej chwili te opóźnienia. W sprawie elektrowni atomowej, jej budowy, wydaje się, że mamy intencjonalne powodowanie opóźnień poprzez zamieszanie z lokalizacją i sprzeczne deklaracje z rządu. Praktycznie którąkolwiek część inwestycji nie weźmiemy, mamy albo opóźnienia, albo chaos. Niepouzgadniane rzeczy w rządzie i nie jest to dla nikogo, kto śledzi sytuację w rządzie, żadną niespodzianką, bo ten rząd przez całe miesiące nie był w stanie wydać wewnętrznie wymaganych prawem zarządzeń o podziale kompetencji w, między wiceministrami. I tu warto podkreślić, że jest to jeden z największych rządów trzeciej R P, jaki w ogóle istniał, mimo że zapowiadali, że będzie to rząd mniejszy niż PiSu.
To zawsze jest bardzo duży problem. Ja mam tylko prośbę, żeby nie używać takich słów jak wariat i tak dalej. Ograniczmy tego słowa, jeżeli mogę prosić.
Jeżeli ktoś niszczy polską gospodarkę i stawia utopijne cele przed Polską, nakłada obciążenia na nasz przemysł, na naszą gospodarkę, to dla mnie jest taki człowiek wariatem.
Ale mamy wiele słów, nie
No nie, no
I to jest, to
tylko młodzieżowych, żeby
naprawdę.
jest, panie redaktorze, życzliwe określenie, bo w innym wypadku trzeba by stwierdzić, że jest to jakiś agent, który niszczy naszą gospodarkę.
używać. Dobrze. Życzliwa moja prośba, ale... E,
Jednym z głośniejszych tematów, na jaki wypowiada się obecna koalicja rządząca, jest temat mieszkalnictwa. Krzysztof Bosak i w tym zakresie wykazał niedociągnięcia rządu Donalda Tuska, który tylko mówi, a niekoniecznie wciela cokolwiek w życie.
My jako Konfederacja zwracamy uwagę, że trzeba po prostu obniżyć koszty budowy nowych mieszkań i odblokowywać proces inwestycyjny. W tej chwili, jeżeli rozmawia się z ludźmi, którzy budują mieszkania, proces przygotowania dokumentacji, cała ta część prawno-administracyjna trwa dłużej niż samo budowanie. To jest ponad pięćdziesiąt procent cyklu inwestycyjnego, to jest zabawa z papierami. Dlaczego? Bo mamy szalenie skomplikowane prawo i różne procedury, na które nie ma krańcowych terminów i sobie samorządy czy inne organy administracji mogą procedować tyle, ile chcą. To należałoby zmienić natychmiast. Dzień po powołaniu rządu, który chciałby, żeby budowano więcej mieszkań, powinna zacząć obradować komisja prawników i urzędników, którzy miesiąc później przedstawią propozycję do wdrożenia ustawowego z krańcowymi terminami na wszystkie rzeczy, które stopują inwestycje, zwiększającymi pewność inwestorów co do tego, że jak kupią działkę, to wiedzą, co na niej mogą wybudować. Żyjemy w państwie złożonym z samych absurdów. Na przykład kupując grunt, nikt nie wie, co dokładnie będzie mógł na nim wybudować i nie ma żadnej procedury, której można by to ustalić.
O problemach z budownictwem widać to, co się działo.
W sposób pewny. Można wybudować mieszkania i później nie mieć do nich dojazdu i tak dalej, i tak dalej. Nie, nie ma krańcowych terminów na uchwalenie tych nieszczęsnych planów, od których bardzo wiele zależy.
KRZYSZTOF Bosak zaatakował też koalicję rządzącą, która chce wprowadzać pomysły z dyrektywy budowlanej serwowanej przez Unię Europejską, co ma drastycznie podnieść koszty budowy. Marszałek z Konfederacji wypomniał też rządowi wyłączenie programu Czyste Powietrze, który ma oferować dopłaty do wymiany systemów grzewczych. Jednak tutaj musimy zastrzec, że program ten został wyłączony, gdyż według Ministerstwa Klimatu i Środowiska, który go obsługuje, w dotychczasowych mechanizmach opracowanych za rządów PiS dopatrzono się poważnych nieprawidłowości. Przez to pewna ilość pieniędzy miała być wyprowadzana, co mogło zagrozić całemu programowi, bowiem Unia Europejska przez to mogła zabrać Polsce te pieniądze. Należy jednak kwestionować kilkumiesięczny czas, gdy program nie będzie funkcjonować.
Uwagę, że ta koalicja zwana uśmiechniętą chyba ironicznie popiera politykę Unii Europejskiej w zakresie skrajnego podnoszenia kosztów budownictwa. Mam na myśli dyrektywę budynkową. Jesteśmy jedyną siłą polityczną, która ostrzegała przed dyrektywą budynkową.
Nie, nie popiera. Ale nie popiera, oczywiście, że nie.
Będziecie to wdrażać, już wdrażacie. Zamknęliście właśnie, zaskakując wszystkich, program Czyste Powietrze i zlikwidowaliście właśnie, przynajmniej zapowiedzieliście, możliwość dopłat do pieców gazowych, które są sposobem ekologicznego ogrzewania domów, bo jesteście fanatykami, którzy zwa- chcą zwalczać ogrzewanie domów i chcą zwalczać normalne życie przez ludzi.
To muszę zareagować. E,
KRZYSZTOF Bosak wstawił się także za koleją. Podzielił się swoimi rozmowami z osobami pracującymi w tym sektorze, informując, jak podupadł on pod względem inwestycji. Tak naprawdę jest to dość zaskakujące w świetle wielkich obietnic rządu Tuska o budowie C P K i kolei dużych prędkości w Polsce. No cóż, pewnie znowu są to puste obietnice.
Jedno słowo tylko, bo to nie, że weszliśmy na kolej. Od ludzi z branży wykonawczej, z firm, które produkują, wiem bezpośrednio, że nigdy nie było ogłoszone tak niewiele przetargów infrastrukturalnych jak w tej chwili. Te firmy po prostu nie mają co robić, będą zaraz znikały z rynku.
no bo K P O dopiero przychodzi.
Nie usprawiedliwiajcie się PiS-em, rządzicie rok, mogliście rozpisać już przetargi, ogłaszać na kolejne odcinki drogowe czy kolejowe.
Czy roz...
Nie robiliście tego w wyniku paraliżu de- decyzyjnego i bezprecedensowego bałaganu w waszym rządzie.
Znaczy nie można rozpisać przetargów na środki, których nie ma.
Doszło też do starcia Krzysztofa Bosaka z posłanką Lewicy, kiedy znów dyskutowano o mieszkalnictwie. Wicemarszałek zaorał jej pomysły o braniu kredytów przez gminy w sytuacji, gdy mogłoby zabraknąć środków na ich spłatę.
Według Krzysztofa Bosaka samorządy są wystarczająco obciążone, a kolejne rządy tylko dorzucają im obowiązków. Podał też niepokojącą informację na temat unikania prawdy przez kolejne rządy w Polsce, które ukrywają przed Polakami prawdę na temat zadłużenia.
Wydaje mi się głęboko niestosowna sugestia, że gminy nie budują mieszkań, bo może nie mają pomysłu. Znaczy każdy, kto rozmawiał z samorządowcami, wie, że po prostu w większości gmin są poważne problemy finansowe, wynikające z tego, że wrzucane są ciągle nowe obowiązki na samorządy, ale nie są odpowiednie środki dostarczane.
Ziemia i pieniądze. I K P O.
I moim zdaniem prawdziwe tsunami dopiero pójdzie przez...
Środki są w B G K u, tylko trzeba wiedzieć, jak z nich korzystać. Przykładem jest Włocławek.
Ja wiem, że lewicy zawsze się wydaje, że środki są w bankach i wystarczy je zabrać i problemy znikną, ale to tak nie działa, pani poseł. Naprawdę, gdyby w B G K u były jakieś środki...
Znaczy, to tam się nie zabiera, tylko pożycza. Oczywiście, że są, panie.
<laughs> No ale jak się pożycza, to się pożycza na procent i później trzeba jeszcze oddać, tak?
Korzystnie oprocentowany procent, ale
Dobrze, pozwoli pani, że powiem istotę
Panie marszałku.
stąd też, stąd też pieniądze są w budżecie na to mieszkalnictwo i na wsparcie tego mieszkalnictwa.
sprawy. Istota sprawy jest taka, że ta dyrektywa budynkowa, o której wspomniałem, obejmuje między innymi wszystkie budynki należące do publiczne. One należą w większości do gmin. Krótko mówiąc, samorządom zaraz zostaną dowalone ogromne koszty modernizacji budynków, na które samorządy nie mają środków. I rząd ani poprzedni, ani obecny nie przeprowadził żadnej kalkulacji, jak duże to mają być pieniądze i skąd mają się wziąć. Polska jedzie z górki bez trzymanki. Ten rowerek podskakuje coraz bardziej i niedługo się wywróci. Nikt nie sporządza takich kalkulacji, panie redaktorze, z prostego powodu. Nikt nie chce ujawnić skali zobowiązań, które zostały wzięte na państwo polskie, na polskie społeczeństwo. Oni się po prostu tego boją.
Krzysztof Bosak zaliczył też konfrontację z europosłem K O Dariuszem Jońskim, któremu nie chciał pozwolić udawać, że jego partia cokolwiek może w Unii Europejskiej. Szczególnie, że oni raczej podporządkowują się temu, co proponuje Komisja Europejska.
Delczyński.
Po pierwsze chcę powiedzieć, że jeśli chodzi o dyrektywę
Ale to nie, no to, ale przepraszam bardzo.
Zaraz wrócę.
budynkową, nie ma na to zgody naszej Koalicji Obywatelskiej. Po drugie, jeśli chodzi o samorządy, no właśnie
To jest pustosłowie. Co znaczy nie ma zgody?
Znaczy, proszę, drugi raz z rzędu mówi kolega, to tak nie może być.
to, że będziemy nie tylko w studio mówili, tak jak w przypadku samochodów
To jest, to jest...
Ale to nie ma znaczenia, co wy mówicie.
spalinowych, ale będziemy, ale będziemy również proponować to w Parlamencie Europejskim, a nie tylko opowiadać, że coś, coś
To nie ma znaczenia. Komisja Europejska,
Sami ze sobą
powiemy.
Komisja Europejska, którą poparliście, te przepisy już wprowadziła.
będziecie walczyć, gratuluję, no to jak tak.
W polityce, w polityce, w
Możecie przyjść do naszego obozu eurosceptycznego albo
Mhm.
polityce ważna jest skuteczność.
robić, co wam każą. I wy jesteście w ekipie,
Ważna jest skuteczność.
<laughs> No bo to
która robi, co wam każą.
Zachęcam, zachęcam za chwilę nad głosowaniami nad naszymi
polityce, w
Jesteście, w, jesteście
dyrektywami, które będą
polityce
wykonawcami obcej polityki w kraju.
w parlamencie.
Dobrze,
ważna
Natomiast tak, po pierwsze
przejdźmy dalej.
skuteczność.
dy, e, dyrektywa.
Dariusz Joński próbował zbić te argumenty, oczywiście za wszystko obwiniając PiS. Zmienił też temat na wybory prezydenckie i Rafała Trzaskowskiego oraz polityków PiS, którzy mogą usłyszeć zarzuty.
Po drugie, jeśli chodzi o samorządy. Po raz pierwszy się tak zdarzyło, I rząd Donalda Tuska podjął decyzję, że przekazuje na samorządy prawie dwadzieścia pięć miliardów, bo faktycznie bieda po ośmiu latach i po wprowadzeniu między innymi Polskiego Ładu spowodowała, że samorządy nie miały naprawdę już te podstawowe rzeczy i musiały podnosić lokalne do granic możliwości podatki. To się skończyło. Właśnie decyzja została podjęta na dwadzieścia pięć miliardów. Pan zapytał o wybory prezydenckie. Nasz kandydat Rafał Trzaskowski przedstawi w momencie ogłoszenia oczywiście kampanii swój program, ale mogę się spodziewać, że, że te wybory będą oczywiście o bezpieczeństwie, będą o konkurencyjności polskich firm, ale będą też o uczciwości w polityce. Ja mogę powiedzieć, też będzie o mieszkaniach.
Ale co będzie o mieszkaniach? Ale co?
Nie, ja nie chcę wychodzić przed szereg, jeśli chodzi o, o, o naszego kandydata Rafała Trzaskowskiego, przedstawi program, ale przyzna pan, że jeśli chodzi o uczciwość w życiu politycznym, publicznym, jest to równie ważne.
No to co w Warszawie? W miejskich kamienicach toalet nie ma.
I mogę powiedzieć jedno, jak będzie Rafał Trzaskowski prezydentem, nie, u, nie ułaskawi żadnego polityka, który będzie skazany. W przeciwieństwie do Andrzeja Dudy, czy kolejnego, który w moim przekonaniu, w moim przekonaniu idzie tam po to, idzie tam po to, żeby właśnie ułaskawiać w kolejce.
Zapiszemy to zdanie.
No przecież dzisiaj pan Romanowski nie wiadomo gdzie jest. Policja go szuka, a on się schował, chociaż pisał na Twitterze, że on się nigdy nie będzie chował, że on będzie okej. Proszę zwrócić uwagę, dwóch byłych ministrów e, m, przestępcy ułaskawieni.
Wrócimy zaraz jeszcze do tematu.
Komendant główny policji z zarzutami. Wie pan, ta lista osób z zarzutami jest coraz dłuższa.
Wrócimy zaraz do tematu rozliczeń. Przepraszam. Tematy nas interesują, tematy teraz najbardziej ludzkie.
Krzysztof Bosak wypowiedział się też na temat wojny polsko-polskiej. Według marszałka z Konfederacji publicyści przesadzają w tym zakresie i nie ma nic złego w tym, że w demokracji pojawiają się emocje i różnice pomiędzy różnymi partiami politycznymi.
Ja uważam, że obiecywanie w demokracji ludziom, że zakończą się spory, jest ogromną hipokryzją. Problemem po...
Nie, nie spory, wojna. Spory, oczywiście, spory, polityka wasza polega także na tym polityku.
Ale nie ma żadnej wojny, panie redaktorze. To są frazesy sformułowane przez publicystów, którzy robią, robią dramę wokół tego, że między partiami są emocje.
To Donald Tusk pokazał. No, błagam.
W wielu europejskich państwach emocje są dużo większe. Moim zdaniem ta cała diagnoza o wojnie polsko-polskiej wynika z prowincjonalizmu polskiej debaty politycznej i nieznajomości tego, jak napięta...
Według pana nie ma wojny między politykami i między częściami różnymi narodu?
I w... Jeszcze raz, proszę pozwolić, że dokończę zdanie. Ta diagnoza, nazywanie sporu między partiami wojną wynika z prowincjonalizmu polskiej debaty, polegającego na tym, że wielu ludzi, którzy komentuje polską politykę, nie zdaje sobie sprawy, że w innych państwach europejskich, unijnych poziom napięcia politycznego jest jeszcze znacznie większy, problemy ustrojowe z praworządnością są większe. Przestańmy dramatyzować, że mamy w Polsce jakąś szczególnie złą sytuację, bo nie mamy. Przestańmy się usprawiedliwiać, że różne rzeczy normalne, rozwojowe w Polsce się nie dzieją, bo się nie da, bo ci, bo tamci. Przestańmy po prostu się usprawiedliwiać. To jest mój apel, niezależnie kto wygra wybory.
To prawda, z wojną też nie ma co przesadzać, bo bardzo często państwo wychodzą ze studia, nie mówię, że państwo, ale generalnie politycy z różnych frakcji wychodzą, zbijając sobie piąteczki i tak dalej.
Zacznijmy skupiać się na konkrecie. Spór jest okej. Spór w demokracji, dokończę zdanie, panie redaktorze, spór jest okej, w demokracji jest naturalny. Istotne jest tylko, żeby był oparty na prawdzie, a nie na kłamstwach i żeby prowadził do konstruktywnych wniosków, to znaczy do poprawiania prawa i polityk publicznych, a nie gmatwania tego coraz bardziej i wciągania ludzi w większe obciążenia.
A prawda?
I to już wszystko w tym odcinku. Zgadzacie się z Krzysztofem Bosakiem, a może nie miał racji? Zapraszamy do dyskusji w komentarzach.
A jeśli chcielibyście wesprzeć naszą pracę, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem lub zasubskrybujcie nasz kanał. Dziękujemy za oglądanie i życzymy Wam wszystkiego co najlepsze w nowym roku. Do zobaczenia.